Znajdujemy się w widłach Wilii i Niemna, praktycznie w samym centrum Kowna. Tutaj zaraz za nami znajduje się centrum kownieńskiej starówki. Praktycznie centrum miasta, a ludzie spokojnie mogą sobie przyjść i się poopalać w krzakach, nieobserwowani praktycznie przez nikogo. No może poza nami. Tam właśnie widzę dwie przechadzające się kownianki. Co do samych rzek, Niemen ma dużo bardziej bystry nurt, cieplejszą wodę i kamieniste dno. Wilia z kolei jest dosyć taka mulista, mętna. Jej nurt jest też dużo mniej wartki niż nurt Niemna. Cóż można powiedzieć, będąc nad Niemnem? Może tylko tyle, że dziwny jest ten świat. Dziękuję.